Aplikacja Start Stop umożliwia identyfikację pozycji magazynowej użytej w recepturze zużycia za pomocą czytnika kodów kreskowych. Aby to zrobić, użytkownik musi zakończyć czynność, do której przypisana jest receptura. Uwaga! Więcej informacji o tym, jak korzystać z receptur zużycia, znajdą Państwo w materiale instruktażowym Wykorzystanie receptur. Po zakończeniu czynności wyświetlone zostanie okno Wprowadzanie danych. Jeżeli w recepturze została dodana pozycja magazynowa zagregowana, należy kliknąć na wielokropek. Wyświetli się okno Wybierz towar, w którym znajduje się tabela z pozycją magazynową w jednostkach zagregowanych, które znajdują się w magazynie zlecenia, stanowiska lub pracownika w zależności od konfiguracji. Klikamy na pole Skanuj kod i odczytujemy kod kreskowy pozycji magazynowej za pomocą czytnika kodów kreskowych. Pozycja magazynowa zostanie automatycznie zaznaczona. Aby wybrać kolejną zagregowaną pozycję magazynową, ponownie klikamy na pole Skanuj kod. Po zeskanowaniu kodu pozycji magazynowej w innej jednostce przechowywania, na przykład następną rolkę, zostanie ona zaznaczona. Po wybraniu wszystkich zużytych pozycji magazynowych klikamy na przycisk Zapisz. W polu Zużyto wyświetlona zostanie informacja o łącznej wartości zagregowanych pozycji magazynowych w jednostkach ewidencyjnych. Po wprowadzeniu wszystkich danych klikamy na przycisk Zakończ czynność, operacja magazynowa.